Pokrywę mam ściągniętą, także teraz wypadałoby ściągnąć koło. Nie dokręcam całkiem, troszkę ze dwa zwoje popuszczę, będzie. Także teraz magneto do ściągnięcia. <clears throat> Pójdzie tak w miarę po dobroci, czy nie bardzo? Zobaczymy. O, coś puściło, albo tak puściło. Myślałem, że klucze się wyślizgnęły, ale nie. Puściło, palce całe, także wszystko w normie. O. I oto i magneto. Klin niech sobie leży na razie. I co, jedziemy dalej z tematem. <clears throat> dwadzieścia cztery tu, dwadzieścia dwa tu. Końcówka na grubsze i na drobniejsze rzeczy. <clears throat> To teraz sobie odkręcę ślizgi, pompę oleju, tutaj wszystko, mocowanie. Ten dolny to jakby tam prowadzenie łańcucha. Wszystko pościągam tam, żeby mi coś nie przeszkadzało. To wkręcę gdzie było, tak jak zawsze. No, tak się kończy temat czerwonego silikonu. Pompę oleju, sitko pompy oleju. Także nie ma co bardzo przesadzać. Sobie zdjęcie zrobię tego. <clears throat> Nie ma co z tymi silikonami przesadzać, bo to nic dobrego z tego nie przychodzi. Dobra. Łańcuch niech leży gdzieś tam na boku. Drobnica tutaj, żeby nie pogubić. Orik będzie nowy w zestawie, także to nie problem. Pompa oleju, pompa w porządku. Brak przetarć, pompa jeszcze będzie latać długo. <clears throat> Siteczko też widać. Siteczko na korku spustowym. Przesadzone troszkę z tymi silikonami w tym przypadku było. Więc co? Z tej strony byłoby tyle. To mi wyjdzie później. Na razie sobie odłożę, bo trzyma wałeczek sprzęgłowy. Dobra, kartery na razie niech zostaną, tak jak są. To nie jest problemem. <clears throat> A teraz coś mi się pewnie oleju wyleje, ale niby był opróżniony troszkę ten silnik. Ale na pewno nie całkiem, tak, no bo widzę, że się leje. Niech się leje to, co się ma zlać. Dobra. I teraz wszystkie śruby dookoła. Najpierw sobie pompę wody odkręcę, bo i tak muszę.
Filtr niby nic czerwonego nie zjadł. No ale to... Ale widać. Widać czy nie widać? Chyba widać. Wszystko na czerwonym. Dookoła objechane. Zdjęcie. Ok. I lecimy dookoła wszystko. To chyba nie ja kręcę. Tutaj jeszcze jedno. Małą pokrywę. Akurat będzie na, na śruby. <clears throat> No, silikonu nie ma. Aż dziwne. Dobra, i kosz sprzęgłowy. Tarcze, przekładki. No to sobie ściągnę całość. Będzie więcej miejsca. I tak muszę, i tak. Ten olej w tej skrzyni to taki mocno przepracowany. Dobra, to niech tu leży. I co? I przekładki ściągnę. Zobaczymy, jak wyglądają te tarcze. No, wyglądają tak, widzę, że chyba w miarę świeże.
No, sprzęgło wygląda na, na świeże w miarę. Kosz, no na koszu troszkę znać. Kosz trzeba na pewno podpiłować. Delikatnie mu regenerację zrobić za pomocą pilnika. Pewnie większość z Was takie coś już przechodziła. Jeśli nie przechodziła, to przejdzie. I co? I podkładka zabezpieczająca. Coś mi tu poleciało. Nóż. Hm. <laughs> No nie, nie wygląda tak źle. Troszkę, już troszkę jest na początku gwint zerwany. Widać chyba na początku go nie ma. Z trzy cztery zwoje. No troszkę więcej jak pół śruby zostało, ale wałek na skrzyni, wałek jest w porządku.
Czy to nie jest czasem fabryczne rozwiązanie? Nie. Nie, bo tu widać kiedyś, kiedyś chyba był gwint jednak. No, tak wygląda. Także to takie troszkę ryzyko to dokręcać później. <clears throat> I łożysko. Dobra. Ok, to sobie pościągam, powyciągam, zabezpieczenia podpinam, a zrobię sobie zdjęcie, żeby coś tam wrzucić na stronę, jak wygląda przed i po. Jest zdjęcie. I co tutaj ściągacz do zegara. Tutaj napęd pompy oleju, który zaraz odkręcę. To tutaj wałeczek wyjdzie od biegów. Podkładka jest, być powinna, jest. Jest i podkładka. Wszystko jak na razie idzie dobrze. Tutaj odkręcę ten automat od biegów, wcześniej pompę oleju odkręcę. Znaczy pompa już ściągnięta, chodzi mi o sam napęd z kosza. Ok, jest druga pompka w środku. Ok. Ta pompa też w miarę jakoś. Dobra, automacik od biegów wyszedł, jeszcze się nie rozpadł, ale się rozpadnie na pewno. To się go złoży. I tutaj na dyszkę. Podkładaczka na końcu. Gra.
Ok. To mam wkręcone. To jest tak, to siedzi podkładka. Czyli co, to bym sobie mógł odkręcić, ale to ja popuszczę go teraz, żeby mi się później nie kręciło wszystko. Dobra, lekko tylko złapię. I co? I wał korbowy, a może kopniaczek wcześniej. Uwaga na sprężynę. Nie była na szczęście mocno napięta. Bo lubi w paluchy oddać. O-ring jest. Nie ma. No, wydaje się, jakby powinien być, bo jest stożek z tyłu, ale, ale są dwa stożki na wale również, gdzie schodzi do zera. Także nie ma przez, przez to właśnie tego. I co, z tej strony do rozkręcenia byłoby wszystko. Nic tu trzymać nie powinno, więc na drugą stronę. Wszystkie. W środku nie ma żadnej, nie ma. Chyba wszystkie.
Co? Dobra. Odpalę sobie myjeczkę teraz. Widzę, że mi to dość dobrze idzie. Nic się nie komplikuje jeszcze, ale nie chwal dnia przed zachodem słońca. To jeszcze jak rozbiorę łożyska, wycisnę to, to sobie to umyję. Także odpalę myję, niech się grzeje. No i co wy na to? Bo ja powiem, że udusiłbym gościa za takie złożenie na silikonie. Nie podoba mi się to zbytnio. I to kurwa jak grubo najebana, patrz. Po jaką cholerę, chyba że uszczelki stare zostały. Całkiem jest to możliwe. Po jaką cholerę takie coś w ogóle robić, to ja nie wiem. Dobra. Tak jest, tak jest. No. Okej, tam było wszystko odkręcone. A zdjęcie sobie też tego zrobię. Dobra. Zdjęcia mam. I co teraz wał do góry.
Teraz już gumowym. Dobra. Wał na razie tutaj na bok. Teraz sobie muszę miejsce na skrzynię biegu zrobić, bo muszę ustawić tak, jak ją wyciągnę, bo jak mi się to wysypie wszystko, to, to będą jajca. Najpierw budziki powyciągam. Nie są poprzecierane, niby nie. Ja tego dolnego chyba nie wyciągnę. Dobra, i teraz pytanie, czy mi skrzynka wyjdzie, żeby mi się nic nie chciało rozpaść. Prawie wyszła. Patrzcie, ile jest zmielonego czerwonego silikonu na trybach skrzyni. Okej, to było tak. Tak, trójeczka wyskoczyła. I podkładka. To jest jedna połówka. I druga już pójdzie, bo jest miejsce na palca. Dobra, skrzynia wygląda wygląda w porządku. Zęby nie zaokrąglone. Wygląda przyzwoicie skrzynia. Dobra. Siedzi. Zdjęcie wewnątrz.
Posmarowane tu było, powiem, gęsto. Tym uszczelniaczem płynie. Dobra, myjeczka mi się grzeje. Także to wszystko wyląduje w myjce i no i do szkiełkowania później. Korba do przebicia, cylinder, wszystko nowe, zawory. Także troszkę tego będzie. Łożysko sobie powyciskam teraz i rozbiorę głowicę. Tak właśnie, rozbiorę głowicę, umyję i może bym ją jutro do szlifu zawiózł. Całkiem dobry plan. Dobra, także z rozbierania to by było tyle. Może tak pokażę jeszcze z bliższa, jak to tutaj wygląda. Tam też silikon. Tutaj w skrzyni zmielony. Pompa wody cała na silikonie. A najciekawsze no to jest tutaj. O, tu. Tutaj wszystko jak to jest poskładane. Pewnie stare uszczelki i tak byle jak. Dobra, ale to by, tak jak mówię, to będzie koniec. Później będzie jak już albo